Dzień dobry, dzień dobry. Kochani widzowie, kolejny kamień milowy u pana Adriana. Zobaczcie sobie, co on robi. Co tu Adrian robi? Kręci śrubki, tak?
Kręcę śrubki, zgadza się.
To opowiadaj.
No rozrządzik N47 w X1 z X-Drive'em. W automacie, więc chyba możliwie <laughs> najbardziej skomplikowana opcja.
Jak ci się to podoba?
Podoba się, fajnie jest, bo jest ambitna robota, ale jest też dość trudna robota. Trzeba być dokładnym i ostrożnym, bo no można się łatwo pomylić, a później trzeba będzie znowu wszystko rozbierać, żeby to poskładać.
Może powiedz, ile się nauczyłeś, pracując w ACS-ie?
Oj, to był zdecydowanie przyspieszony kurs od listopada. <laughs> POTĘŻNA dawka wiedzy została przyjęta, więc naprawdę fajnie.
No brakuje mi ostatniego słowa.
Prawda.